Witajcie na moim kanale. Wsiadłem właśnie na skuter. Jest niedziela, godzina 12:43. Na dworze upał, prawie 30 stopni, więc jadę zobaczyć, co tam słychać na działce. I przy okazji ochłodzić się trochę w basenie. Przy okazji, jak już będę chłodził się w tym basenie, to przetestuję wydruki 3D. Wydrukowałem sobie odkurzacz do dna basenowego, który pozwoli utrzymać basen w czystości. No przez to nie będzie trzeba często zmieniać wody. No idziemy, proszę pani, idziemy. Uważniejsi widzowie zauważą, że na liczniku skutera jest już ponad 2000 km. I póki co swojego zdania na temat tego sprzętu nie zmieniam. Jest super. Dzisiaj ze względu na temperaturę jadę na tak zwaną zdrapkę, czyli <laughs> bez jakiegoś konkretnego stroju motocyklowego. Wiadomo, jest to jakieś ryzyko, no ale przy takich temperaturach no to inaczej się po prostu nie da. Na szczęście jest to krótki odcinek i no nie jest jakaś tutaj ruchliwa ta droga, tym bardziej, że jest niedziela. Przesuniemy się kawałek, żeby w cieniu stać. Zdecydowanie lepiej. <laughs> Stop hybrydom, Go V6. Tak. W szczególności w Citroenie 1.6 VTI. Nie polecam nikomu. Te jednostki 1.6 VTI były produkowane przez mariaż Citroena z BMW i to są tak nieudane silniki. Nie dość, że problemy z elektroniką, to jeszcze z samymi silnikami. Rozciągają się łańcuchy rozrządu. No nic fajnego. Także jeżeli ktoś będzie myślał o francuskich samochodach, to od tej konstrukcji jak najdalej.
No i niestety to nie są zasłyszane opinie, a z własnego doświadczenia. Nabyłem kiedyś drogą kupna Citroena C4 Grand Picasso właśnie z silnikiem 1.6 VTI. No i niestety zakończył swój żywot. Znaczy więcej stał u mechanika po prostu niż jeździł po ulicach i trzeba było się go pozbyć. Bardzo jestem ciekaw, jak wyjdzie dźwięk z tego nagrania. No, dokonałem jeszcze drobnych modyfikacji. Mam nadzieję, że to już finalne ustawienia są. Ja muszę Wam powiedzieć, że po pół roku od zebrania działkowców w końcu do skutku doszło przekształcenie naszego ogrodu. Odłączyliśmy się całkowicie od Polskiego Związku Działkowców i zawiązaliśmy własne stowarzyszenie. No miejmy nadzieję, że to wszystko wyjdzie nam na plus. Oczywiście czas pokaże, ale znaczna część środków, które co roku szło właśnie do Związku Działkowców, zostanie teraz w ogrodach. No i dzięki temu będziemy mogli tutaj jakieś dodatkowe inwestycje poczynić. No, wracając do skutera, to na przyszły tydzień mam planowany serwis, taki przegląd gwarancyjny, o którym wspominałem Wam w poprzednim odcinku. No i w kolejnym znowu tygodniu planuję urlop, no i jakiś dłuższy wypad. Jeszcze zobaczymy dokąd.
Jestem już na działce, to jest właśnie ta wydrukowana końcówka odkurzacza. Druga strona podłączona jest do wlotu, do pompy. No i cała woda przelatuje przez właśnie tą instalację i filtr wiaderkowy z wkładami. No i do basenu leci czysta woda. No to się wszystko sprawdza, zresztą widać po tych wkładach, jak to wszystko wygląda, jak one zatrzymują cały ten bałagan, który we wodzie jest. Czarny element, który tutaj widać w tym wężu, to też jest wydruk 3D. No, trzeba po prostu było redukcję wydrukować, żeby pasowała właśnie do tego węża. No, wymiary troszeczkę się między sobą różnią. No i dalej wszystko poprowadzone do standardowej pompy basenowej z zestawu. No i jak widzicie po dnie, no to spokojnie ten zestaw daje radę. No a woda w tej chwili ma 30 stopni. Całkiem przyjemnie.
Jestem na działce, to pokażę Wam, jak wygląda w szklarni w tym roku. No, tak wyglądają krzaki pomidorów. Gron jest całkiem sporo, ale jak pamiętacie, to sadzone pomidory były dość późno, więc czerwonych jeszcze na krzakach nie ma. Ale generalnie owoców jest dość sporo i w tym roku inaczej niż w poprzednich latach za bardzo nie ucinam wilków. Co specjalnie jakoś wpływu na pomidory widzę nie ma, bo każdy jeden wilk, który wypuścił, to ma po kilka owoców na jednym gronie. Ale to pewnie dużo zależy też od odmiany pomidorów. W każdym razie zaczerwienionych jeszcze tutaj nie mamy.
Ponieważ jest niedzielne popołudnie, to wybrałem ciut dalszą, ale mniej ruchliwą trasę. No wiadomo, zmiana turnusów to na głównych drogach ciut się teraz dzieje. A tutaj spokojniej. No i przy okazji można podziwiać sobie fajne widoki. No tak jak przewidywałem wcześniej, żniwa już się rozpoczęły, bo mimo że przez ostatnie tygodnie dosyć sporo padało, no to i tak ta gleba była strasznie sucha. Żyta dojrzały bardzo wcześnie. No i żeby nie doszło do zmarnowania tych plonów, no to rolnicy zdecydowali się już na zebranie ich wcześniej niż zwykle. Jadę w krótkich spodenkach i w krótkiej bluzce i po prostu czuję, jak mnie opływa takie gorące powietrze, jak po prostu, nie wiem, zimą jest włączona dmuchawa w samochodzie, tak i leci tam jakieś 30 stopni. No to takie odczucie mam w tej chwili właśnie. W takie dni właśnie jak dzisiaj to działka i basen to jest zbawienie po prostu.
No, na tej drodze robiłem swoje pierwsze kilometry tym junakiem. W tej chwili 2000 kilometrów później czuję się ciut odważniej na tym sprzęcie niż wtedy. Aczkolwiek z tyłu głowy cały czas jest ta myśl, że to nie jest rower i jest no, niebezpieczeństwo w postaci innych użytkowników dróg. No i tej prędkości, tak? No, ja wiem, że 80-90 na godzinę to nie jest, nie wiem, 180 czy 190 na godzinę, ale mimo wszystko jest to jakaś prędkość i przy w jakichś sytuacjach nieprzewidzianych, typu, nie wiem, wyjazd z posesji innego auta, czy jakiegoś wyprzedzania z naprzeciwka innego auta, tak, bo kierowcy jeżdżą różnie. No, trzeba zachować bardzo dużą ostrożność, na pewno zdecydowanie większą aniżeli właśnie w samochodzie. Jednak puszka nas trochę chroni, a tutaj jesteśmy otwarci na wszystko. Ja powoli wjeżdżam do miasta, a z wami widzę się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.